Cześć, z tej strony WaTu, witam Was w kolejnym odcinku z Valheima. Kontynuujemy budowę naszej bazy, naszego magazynu. Przed chwilą spróbowałem nagrać od menu, pomyślałem, że to będzie ładniej wyglądać, ale strasznie długo się wczytywał świat. Więc odpuściłem i zacząłem nagranie jeszcze raz, bo niezbyt dobrze to wyglądałoby, jakby na samym początku odcinka tak to wyglądało. Na pewno chciałem zebrać trochę drewna po to, żeby... Nagrywam to w czwartek. Ostatnie odcinki nagrywałem jakiś czas temu. A tylko nie to chciałem, tylko z twardego drewna, do którego właśnie nie mam. Trzeba będzie go iść narąbać. Czy to jest sosna? Chyba nie. I jodła. To jest sosna? Tak jest. Zjedzmy sobie coś więcej. Mamy mało kondycji, jak widzę. Miodek mogę jeszcze jeden? Mogę. I grzybka. Będziemy musieli te ule rozstawić czym prędzej. Mocy nie mamy, bo po wyjściu z gry się resetuje moc. No ale to nic, bo przy rąbaniu drewna i tak za dużo ta moc nie daje. Druga moc właśnie daje do rąbania drewna jakieś tam bonusy. Jednak nie jest to nic specjalnego. Nie wiem, czy warto jest ciągle rąbać, czy jednak odczekać chwilę i dopiero rąbać. Odczekałem chwilę i rąbię. I zobaczymy. Po 6 schodzi, o ile dobrze widzę, na użycie. Plus minus. No i dostaliśmy trochę twardego drewna. Tam widzę jelonka. Ale na razie go nie będę ubijał. Jeszcze jakiś kamień podniosłem. A, jeszcze mnie atakują te skarzeły całe. Walka z nimi bywa upierdliwa, dopóki nie mamy dobrej broni. A chociaż w sumie i tak bywa upierdliwa, no bo czy byśmy mieli dobrą, czy niedobrą, praktycznie i tak zabijamy na strzała. Co mam tarczę, bo nie wiem, czy to, że mam tarczę, nie zabiera mi więcej kondycji. Nie, 6. No teraz 5. Teraz 5. Czyli pewnie 5,5 jakieś, coś koło tego zabiera. Temu tak to wygląda. Nie wiem, ile mam jeszcze miejsca w ekwipunku na to drewno. No będę potrzebował jeszcze dużo do domku wybudowania, a do magazynu już niedużo. No i z tego co widzę, już nie mam miejsca w ekwipunku. Więc po prostu tu pobiegnijmy. A, z tej strony już widzę dałem jedną taką belkę, ale za to nie ma tutaj w dół belki, co od razu trzeba naprawić. I dać pionową. Tam zrobiłem, żeby trochę bardziej wystawała. Te kosztują dwie, te kosztują jedną. W sumie nie ma to znaczenia.
Chyba coś takiego. To samo z tej strony. Jakoś mi się to wydaje pod skosem, nie wiem czemu. Chyba coś takiego. Ok. A i tu już musimy mieć chyba krótszą. Albo zrobimy takie wystające. Na razie jest to drewno, więc tak tego nie widać. Ale jakby kiedyś miało go nie być, to myślę, że będzie spoko to wyglądać. No a jak nie, to zawsze można zmienić. Tutaj też postawimy tak należąco te belki. Tak nie za bardzo pasuje, więc muszę to jakoś sam dopasować. Nie tak jak oni proponują. Czy tutaj 4-metrowa będzie dobra? Znaczy, no tak, 4-metrowa. Nie, będzie kijowa. No i 1-metrowa niestety też jest kijowa. Czy 2-metrowa, przepraszam, to są kłody inne troszeczkę. No tak to też źle wygląda. W żaden sposób mi to nie pasuje, więc może tak będzie dobrze. Tu jeszcze jakbym dał metrową. No nie, nie bardzo się to komponuje. I z drugiej strony robimy podobnie. To jest ta długa belka? Aha, bo one nie mają dłuższych, krótszych. Tu jedna, druga. Zawsze mógłbym zrobić to ze zwykłego drewna, ale chyba to drewno mi się bardziej podoba. A to i tak tylko magazyn. Tu lepiej to wygląda, bo jest ten słupek przez środek. Czy nie dałbym rady jakoś tu takiego zrobić? Odtąd? Pewnie nie. Musiałbym przez drzwi to zrobić. Chyba że to zburzę i zrobię taki. Co ja dałem? To samo? Nie, 4-metrowy. Tylko się dziwnie ustawił. Kurde, że też nie sięga troszeczkę niżej. No ale dobra. Taki mały to mały problem. Teraz dajmy pochodnie jakieś, żeby nam się tu słońce, światło świeciło.
Na razie niech będą tu. Wyburzmy łóżko. O, warsztat będzie mi potrzebny, ale na razie niestety muszę go wyburzyć i przestawić w inne miejsce. Najchętniej to w ogóle na zewnątrz. No i tak, tu mamy jedną skrzynkę, więc wybudujmy najpierw jeszcze ule, tak w ogóle. Ale zrymowałem, aha. Ule niech będą przy magazynie. Nie pamiętam, czy jest ustawione, żeby automatycznie zrzucały. No ale to nie ma nawet znaczenia. Wiem, że one nie mogą być blisko czegoś, bo będzie pisać, że ule są... Potrzebują więcej przestrzeni. No dokładnie. Tak myślałem. Nie pamiętam, czy to po prostu muszę je dalej od siebie stawiać, czy dalej od innych rzeczy. Dajmy je w takiej odległości. Te są szczęśliwe, te też, te też. A te potrzebują więcej przestrzeni. Nie wiem od czego, tylko bo były najdalej chyba od wszystkiego. No ale teraz już są szczęśliwe. Później może to lepiej ustawię, ale na razie niech produkują miodek. A my się bierzemy tutaj za budowę skrzynek w magazynie. Strasznie blisko się je da siebie postawić. I takie właśnie postawię, żeby jak najwięcej miejsca zaoszczędzić. Pasuje w miarę równo je stawiać, żeby były w miarę ładnie. Aha, i brakło mi zwykłego drewna. No super. No cóż, idziemy ściąć jakieś zwykłe drewno. Myślę nad tym, żeby się pozbyć tego drzewa, ale chyba na razie go zostawię. Nie chcę siać nowych. I chyba w ogóle pójdę gdzieś dalej. Ścinać te drewna. Tutaj są same sosny. Tutaj widzę jodełkę, więc niech będzie ona. O, zanim tu dobiegłem, to się skończyła mi kondycja. Niestety temu tak to długo trwa. A, nie uderzamy pieńka. Chwilę odczekam, niech się zregeneruje kondycja. Zaraz będziemy mieć moc, więc dobrze będzie jej użyć. No i dobrze, że ten moc zwiększyłem, żeby nie trzeba było aż tak długo rąbać tego drewna. Że o 50% bodajże leci więcej surowca, tak z drewna czy z kamienia. I nie trzeba tyle aż grindować. Ciężko by mi było tak na serii grindować. Musiałem to sam poza nagraniem robić, a to też by się trochę mijało z celem.
Ja ostatnio bardziej chyba wolę grać właśnie w Valheima niż w Warframe'a. Tu większość rzeczy jest na odcinku, nie wywalam ich. A tam niestety muszę dużo rzeczy wywalać. Zmarnowałem tylko strzałę ognistą na nią niepotrzebnie. Ściągnijmy. Tak, patrzę, że tu się świeci. Czy ta moja strzała się tak świeci tutaj? No to wychodzi. Tu kłody na ziemi też mogę ściąć. Jakieś dziwne lagi pojedyncze. To jest sosna. I tu myślę, tam jeszcze jedną jodełkę? Myślę, że tak. Tam jest jakieś jeszcze drewno, widzę, do zebrania. Się uda, to zbierzemy, jak nie, to nie. Zastanawiam się, co tu dostało obrażenia przed chwilą. Czy to skała dostała od drewna obrażenia? Tak, to by było dość śmiesznie. W ogóle mógłbym najpierw zadbać o to, żeby mieć lepszą sikierę, wydobyć trochę tych metali i zrobić lepszą sikierę. Czy tam topór. No ale jak już zacząłem robić, no to już dokończę. No i niestety nie zbierzemy wszystkiego. Lecimy dokończyć to, co zaczęliśmy. Czyli budowę skrzynek. Niestety tak dziwnie muszę wejść. Później zniszczę prawdopodobnie w ogóle ten warsztat, albo go zrobię w jakimś miejscu, które będzie bardziej przemyślane. Okej. Czy tu się zmieści jeszcze jedna skrzynka? No, chyba nie bardzo niestety. Co mi się bardzo nie podoba. No tak to też brzydko to wygląda. Zastanawiam się, czy jakbym tą przesunął. Nie. Aha, bo to była pełna rzecz. No trudno, zaraz się je pochowa do skrzynek. Staram się ją jak najbardziej w kącie dać. Chociaż nie ma to sensu też. Dajmy ją tu. Później kolejną dajmy tu jak najbliżej ściany. Tak, żeby dobrze wyglądała. I tak, żeby się jeszcze dwie tu zmieściły. I ok. I teraz na nich zbudujemy takie półeczki, bo bezpośrednio na skrzynkach nie da się stawiać kolejnych skrzynek. Więc wybudujemy sobie półeczki, na których będziemy mogli stawiać kolejne skrzynki.
Jakby to nie wyglądało. Myślę, że jest bardzo praktyczne. A to jest chyba najważniejsze. Staram się w miarę równo je ustawiać, bo później będzie mnie to drażnić, jak będą bardzo jakoś nierówno. Czy 4 mi na razie wystarczą? Myślę, że nie. Tylko będzie kijowy trochę dostęp do nich później. Ale dobra. Tutaj kolejne 3. A, i już nie mam drewna. I też muszę zburzyć jednak ten warsztat i położyć go we właściwym miejscu już teraz. Bo jak widzę, mi się psuje siekierka, toporek. Myślę, że tu będzie na niego dobre miejsce. To będzie takie na szybko, ewentualne do naprawy jakiś. Tutaj nie będę, myślę, go ulepszał. I łączę sobie moc. Zostawię rzeczy, które są mi zbędne w skrzynce którejś. Może niech na razie będzie ta. To mi jest zbędne, to mi jest zbędne, to mi jest zbędne. To na aktualną chwilę. To. I w sumie wszystko inne to tylko mam przy sobie teraz w ekwipunku. Prócz jedzenia. Ok, następna skrzynka. Później to jakoś ładnie uporządkuję. Na razie nie będę się z tym bawił. Zostawię sobie zwykłe strzały ogniste, odłożę. Jedzenie jako mięsko też odłożę. Może teraz zjem jagódkę, miodek i jeszcze tą jagódkę. I te jagody też zostawię tutaj już. Dobra. Nie wiem, czy też nie będę musiał zbudować łóżka, żeby się tu kimnąć. Zakładam, że tak właśnie musi być chyba. Jakbym miał tylko trochę drewna więcej. Pójdźmy teraz w tą stronę gdzieś ściąć drzewo. I uważajmy na te trolle. O, tu jest chyba legowisko trolli. Więc strasznie blisko się osiedliliśmy, no ale to nic. Tak jak mówiłem, wyzwanie jakieś musi być. Tylko dobrze, jakby było więcej tutaj zwykłego drewna. Wszystko widzę sosny. Jak potrzebowałem sosen, to nigdzie nie było, tylko same jodły. Jodła? Jodła. No to bierzemy ją. Trochę mi kondycji zostało z tego biegania. Dzięki tej mocy. Niestety <clears throat> nie mogę zwiększyć jakoś mocy czy coś. To już robią tylko mody ewentualnie. A ja mogę tylko zwiększyć czas, kiedy ten albo będą krócej trwać te moce, albo dłużej się odnawiać i tak dalej, i tak dalej. Ja zwiększyłem tak, według mnie było najlepiej. Znowu mamy atak.
Dobrze by było mieć już swoją jakąś chatkę, a kurde, dość daleko odszedłem, a nie wiem, czy mam zaznaczone. Mam niby łóżko zaznaczone, ale nie wiem, czy to jest to łóżko, do którego chcę wrócić teraz. Na pewno chciałbym jeszcze więcej drewna narąbać. Tylko jakby tych jodeł tu trochę więcej było. O, jest kolejna. Tylko kondycji znowu nie mamy. Wspominałem na odcinku z Warframe'a, bo nagrywam to też na zapas. Jutro idę do lekarza. Na szczęście na jutro już będą odcinki z Valheima, jest już nawet nagrany jeszcze wcześniej. A ten będzie odcinkiem na sobotę. Więc może jeszcze się wezmę i dzisiaj nagram też na niedzielę. To się okaże. I mówiłem w ostatnim odcinku i też w Warframe'ie o tym mówię, że chciałem nagrywać to, ponieważ się lepiej ogląda, a z tego co widzę dzisiejsze dla mnie, czyli w czwartek, czyli wczorajsze, przepraszam, czyli środowe odcinki z Warframe'a i Valheima oglądają się tak samo chujowo, bo mają po 3 i 4 wyświetlenia. No może ewentualnie teraz mają już coś więcej. No ostatnio nie patrzyłem, bo jak popatrzyłem, że takie marne wyniki, to się aż człowiekowi odechciało. No ale mam nadzieję, że to tylko przez to, że jest środek tygodnia i nie macie za bardzo czasu oglądać. Co jest oczywiście zrozumiałe. A jak już będziemy mieć tą siekierę z metalu, będziemy mogli ścinać brzozy. To, które pisało, że jest za twarde. Będziemy mogli robić ciekawsze rzeczy. I te portale w końcu. Coś mnie uderzyło? Zatruło? Normalne drzewo może uderzyć, ale nie poleciało na mnie, więc trochę tutaj... Aha, chyba że mnie właśnie ktoś atakuje po prostu. To mi się bardzo nie podoba. I raczej mu będę uciekał. Mam tylko słabe strzały. I nie mam zjedzonego jedzenia na życie, ani nawet nie mam takiego przy sobie. Ciekawi mnie, czy tu, gdzie jest łóżko, to jest mój punkt spawnu. Zaraz się o tym przekonam. Ale zniszczyłem moje łóżko w tamtym miejscu, więc jakoś w to wątpię. Ale jednak to jest to. Więc cieszę się niezmiernie z tego powodu, że nie musiałem jakoś błądzić. Co my tu mamy? Jakieś twarde drewno na dachu. Ale łóżka tu nie mamy. Myślę, że od razu je zbuduję, żeby mieć to z głowy. Przespać noc.
Aha, no, w pobliżu są wrogowie. Czy to ten skarzeł brutal? A nie, to normalne. Nie chcę sobie niszczyć też domku za bardzo. No ale mnie one wkurzają. Okej, jeden padł. Byleby nie zleciało się kolejnych trzech w zamian za tych dwóch. I trochę drewna z siebie wyrzucili. Później będziemy też mogli sadzić drzewa oczywiście, żeby sobie odrastały elegancko. Aha, jeszcze ognisko zburzyłem wcześniej. Kurde. Aż takie na szybko wszystko, żeby trochę posegregować, a schodzi dłużej niż bym tego chciał. Niestety miniaturka dalej będzie stara na tym odcinku tak samo. Dopiero jak skończymy tą bazę, to będzie nowa. A, otwórzmy drzwi, od razu zniszczmy to ognisko, bo na pewno się nie podpalę. Zniszczmy też łóżko. I myślę, że może się uda dokończyć te skrzynki, te półki. No tutaj się tak ładnie. No nie wiem jak to nazwać, ale ładnie się wszystko układało, a z tej strony się już nie chciało. Na dwie skrzynki. Robię tak dużo skrzynek, ponieważ lubię mieć wszystko ładnie dość podzielone. Na różne rzeczy, tak, nasiona do jednych, tam rzeczy z potworu do drugich, drewno do trzeciej skrzynki i tak dalej. Ok, a tutaj będziemy mieć na razie taką jedną skrzynkę wyjściową w razie czego, czy to zostawić rzeczy do segregacji, czy coś. A teraz, no myślę, że przy Was nie będę tego segregował, więc zastopuję nagranie, chociaż najpierw zobaczę w ogóle, czy jest nagrywa, ile jest nagrania. Otóż nagrania jest 20 minut, więc na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam i miłego dnia życzę. Cześć!